Siemanko, siemanko, jako że niedługo kasują jedną rzecz, czyli tworzenie naszyjników, które będą teraz dropić z potworów, to pokażę wam, do czego są w ogóle klejnoty. Klejnoty wypadają z kopalni. Kopiecie sobie rudy na spokojnie i macie szansę jakąś malutką na dropnięcie sobie klejnotu, takiego dodatkowego przedmiotu, który akurat gdy wykopiecie rudę, możecie dostać ekstra klejnot. Zobaczmy sobie je na markecie. Ajajajajajajaj. Klejnot. Klejnoty. Klejnot duszy, klejnot many, klejnot ochrony, klejnot przeciw zaklęciom, klejnot zbroi i klejnot zdrowia. Każdy klejnot jest do czegoś innego. Inny naszyjnik możecie sobie jeszcze tworzyć, dopóki jest jeszcze aktualizacja, nie weszła sobie nowa. Możecie sobie nadal tworzyć naszyjniki. Po aktualizacji cena ich spadnie na pewno. Na pewno będą, będą wam schodzić, ale na pewno nie za taką cenę, jaką tutaj widzicie. Bo będą potrzebne później do questów, do, do fabuły, do jednego questu jest potrzebny właśnie klejnot duszy. Inne, inne wszystkie klejnoty są potrzebne do questa na cyklopach, do tworzenia sobie swojego klucza. Tam po dziesięć sztuk chyba bodajże potrzebujecie, więc będą wam schodzić, ale na pewno nie za taką cenę, bo dużo osób właśnie kupuje sobie te klejnoty, żeby tworzyć sobie naszyjniki. Z każdego klejnotu możecie tworzyć sobie inny naszyjnik. Klejnot duszy. Nie wiem, czy w ogóle z klejnotu duszy można jakiś naszyjnik stworzyć, ale na pewno on jest potrzebny do, do questa na cyklopach. Właśnie do stworzenia tego wzmocnionego cyklopa i możliwości bicia Kolosusa. Takiego bossa mocnego na cyklopach, którego nie wiem, czy ktoś ubił. Jeśli ktoś ubił, to zapewne jakaś garstka osób. To tak, co potrzebujemy? Pokażę wam w ogóle, gdzie się tworzy te naszyjniki, jeszcze jak nie weszła aktualizacja. Więc dobrą opcją sobie jest, jeśli macie duży nadmiar tych naszyjników, zrobienie, yy, duży nadmiar tych klejnotów, zrobienie sobie właśnie tych naszyjników. Bo później będzie mniejszy zbyt tego. Teraz jest nie za duży zbyt, ale później będzie jeszcze mniejszy. To pokażę wam w ogóle, gdzie się je tworzy. Bierzemy sobie klejnot duszy, zobaczę, czy w ogóle z niego można tworzyć naszyjnik. Klejnot zdrowia, klejnot many, klejnoty przeciw zaklęciom, klejnot zbroi. Te klejnoty wypadają z podczas kopania. I jeszcze mamy jakiś klejnot, tam był jakiś klejnot, ale już nawet nie pamiętam. Dla potrzeby odcinka sobie kupię.
Jedną sztukę, której nie mam, czyli klejnotu nie mam ochrony. Po sto pięćdziesiąt ka, czyli po dwa kakelki. Jedną sztukę kupię, żebyśmy mogli w ogóle stworzyć, stworzyć ten odcinek, żebyście widzieli dokładnie, co potrzebujecie. I mamy bodajże, ile mamy klejnotów? Mamy pięć, tutaj mamy szósty klejnot ochrony. I sprawdźmy sobie, czy jest jeszcze jakieś, który jest dostępny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć klejnotów. Wszystkie sześć klejnotów właśnie wypadają podczas kopania. I teraz zobaczmy sobie, do czego możemy tworzyć. Możemy właśnie za te klejnoty tworzyć sobie amulety przeciw zaklęciom, amule-, amulety ochrony i wszystkie złote. Mo-, amulety są mniejsze, są brązowe, są srebrne, które wypadają z jakichś mini-bossów, dziennych bossów, ale właśnie nie dają za dużo procent odporności. Najlepiej sobie tworzyć albo zbierać te złote. Te złote amulety po aktualizacji nowej będą wypadać z potworów, zapewne z bossów jakichś mocniejszych, załóżmy mogą z szatana wypadać, nie wiem jeszcze tego, nikt tego nie wie. Dopiero się okaże po aktualizacji. To, to tak, brązowy urok duszy, czyli dziesięć, dziesięć bonus, dziesięć odporności na magię. Zaraz, zaraz to sobie zobaczycie, założę sobie. I tak dla testa, widzicie, biorę sobie amulet, zakładam amulet i mam przez sześćdziesiąt sekund obrażenia od zaklęć błyskawicznych są zmniejszone, gdy są rzucane w ciebie. Czyli ktoś będzie nam, w nas mniej atakował z zaklęć, jeśli będziemy mieć założony ten naszyjnik. On jest na sześćdziesiąt sekund. Inne, inne amulety są na dwadzieścia sekund, na sześćdziesiąt sekund sobie zobaczycie za chwileczkę dokładnie, jak to wygląda. Jesteśmy w Murori, idziemy sobie tutaj do szlachciców, czyli musimy tutaj przejść sobie przez taką studzienkę, żeby tam w ogóle do nich dojść, bo inaczej się nie da do nich wejść, bo przejście, brama jest zablokowana przez strażników. My sobie wchodzimy właśnie pod ziemiami, żebyśmy mogli tam w ogóle wejść. To idziemy sobie i tutaj jest taki N P C, który się nazywa Miriam. Tutaj od razu po wyjściu ze studzienki jest nasz N P C Miriam, z którym sobie rozmawiamy. Jeśli mamy ten amulet, te amulety w plecaku, to ona będzie mogła z nami rozmawiać i będziemy mieć okno dialogowe. Jeśli nie mamy tych amuletów, to w tej, po tej rozmowie tutaj nic nie będziemy mieć napisane. Więc stwórzmy sobie te amulety. Ładnie jest posegregowane wszystko w miarę, w miarę ok. To tak. Amulet zdrowia. Klejnot zdrowia, czyli to jest ten. Za klejnot zdrowia możemy sobie stworzyć złoty amulet zdrowia, który regeneruje nam życie.
Coś, coś w stylu mistycznych butów, które mistyczne buty nam regenerują z czasem, odzyskujesz swoje zdrowie. Tak samo buff alchemika na tym samym stylu działa, czy nasza wróżka, która daje nam regenerację zdrowia z czasem. Stworzę sobie jeden zdrowia. Widzimy, że potrzebujemy klejnot zdrowia i do tego potrzebujemy czterdzieści ka złota. Jest to jakaś opcja do zarobku, póki jeszcze jest, jeszcze ta aktualizacja nowa nie doszła. Wchodzimy sobie, tworzymy, stworzyliśmy sobie amulet zdrowia i on nam regeneruje czterysta zdrowia przez dziesięć minut. Czyli coś jak mistyczne buty, tylko mistyczne buty regenerują nam dwieście pięćdziesiąt zdrowia. Możemy do tego założyć amulet zdrowia i mamy dodatkowe czterysta regeneracji zdrowia. Czyli jeśli bu-, jeśli mamy dwieście pięćdziesiąt od butów, to wszystko się stakuje, plus czterysta od amuletu, plus wróżka może nam dać kolejne około trzystu czterystu. Więc duża ilość zdrowia regenerująca się pokaże. Jeśli mamy tak założone kilka rzeczy, na dziesięć minut za czterdzieści ka to jest dobra opcja, bo te kryształy akurat zdrowia, obrony, zbroi i, i duszy nie są takie drogie. Najdroższe są właśnie klejnot ochrony, bo on już daje bardzo fajne ob-, fajne bonusy. Tak samo klejnot przeciw zaklęciom, to są dwa najdroższe klejnoty. Później będą, będą o wiele tańsze, bo będą, nie będzie można tworzyć z nich amuletów, tylko będą właśnie do questów. To duże zapotrzebowanie zejdzie, bo większość właśnie sobie tworzy osób, tworzyła sobie te amulety. Tworzymy sobie teraz kryształ many. Tak samo. Tamten dawał nam zdrowie, a klejn, a złoty amulet many regeneruje, regeneruje nam manę przez dziesięć minut. To samo, to samo, tylko ten regeneruje życie, ten regeneruje manę, więc możecie sobie, jeśli nie macie jakiegoś dobrego amuletu, sobie zakładać go. Przez dziesięć, macie, dziesięć minut macie zwiększoną regenerację zdrowia many. Nie są aż takie popularne, bo wiadomo, że dużo osób woli sobie założyć swój, swój amulet, ma, załóżmy na blesie jakimś dużym, ma dodany atak, magię, pancerz, to już wolą chodzić ze swoim. I właśnie to nie są takie popularne te zdrowia i many amulety, ale już inne, na przykład przeciw zaklęciom. Zru-, zrobiliśmy sobie jedną sztukę i widzimy, że on trwa tylko dwadzieścia sekund, ale ten amulet zwiększa twoją szansę na zab-, zablokowanie zaklęć. Dlatego jeśli na przykład ktoś, jakiś boss atakuje obszarowo, na przykład ognist-, y, Złoty Smok czy antyczni elfowie, tam zadają obrażenia, załóżmy Celika, zadaje obrażenia magiczne. I jeśli was atakuje i macie założony ten amulet przeciw zaklęciom, to macie szansę czterdzieści punktów, czyli czterdzieści procent około, na zablokowanie zaklęcia, który by mógł, na przykład Złoty Smok bije czasem losową osobę obszarowo, czy tam na dystans rzuci jakąś ognistą kulę. Macie ten amulet założony, to macie szansę na zablokowanie i nie dostanie obrażeń, bo mo-, załóżmy Złoty Smok może walnąć wam piętnaście tysięcy. Ale dlatego, że macie ten amulet, to możecie zablokować to zaklęcie i nie dostaniecie w ogóle obrażeń. Łowca ma dobrze, że jeśli założy, założy swojego czar, swój czar, włączy ten swój czar, mm, zobaczcie, czar się nazywa Ostateczny bieg z wiatrem. Nauczyłeś się tak manipulować wiatrem, że twoi wrogowie nie są w stanie zadążyć za twoją zwinnością. Stajesz się szybszy. Ataki i zaklęcia mają pięćdziesiąt procent szans na spudłowanie. Czyli jeśli włączycie ten czar, macie pięćdziesiąt procent szans na, na, na zablokowanie, y, fizyki i magii. Do tego zakładacie, zależy od potwora, zakładacie amulet przeciw zaklęciom, czyli z pięćdziesięciu procent dochodzi wam jeszcze kolejne czterdzieści procent, czyli macie dziewięćdziesiąt procent szans na zablokowanie zaklęcia, które mogłoby was zabić. Do tego jak założycie sobie niewidkę, to są takie unikasz niektórych ataków. To z tym amuletem macie dziewięćdziesiąt procent szans na zablokowanie czaru, czyli coś was atakuje i, i jest bardzo duża szansa na to, że nie dostaniecie w ogóle obrażeń. Tak samo chyba niewidka tak samo daje dziesięć procent, to do tego dochodzi, to macie około stu procent, ale to chyba działa tylko na fizykę ta niewidka, tak mi się wydaje. Jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Ale nawet bez tej niewidki włączacie sobie szybki bieg z wiatrem, zakładacie amulet i macie dziewięćdziesiąt procent szans na zablokowanie umiejętności, którą mogłaby was zabić. Kolejnym amuletem, który mamy, tu jest amulet klejnot ochrony. Tutaj musimy zapłacić sto tysięcy złota plus klejnot ochrony. Tworzymy sobie i mamy nasz amulet, złoty amulet ochrony. On daje nam czterdzieści, czterdzieści procent na zablokowanie fizycznego obrażenia. Czyli jeśli jesteście w jakimś trapie, możecie sobie założyć bieg z wiatrem, macie pięćdziesiąt procent szans na zablokowanie obrażenia fizycznego. Zakładacie do tego amulet ochrony kolejne czterdzieści procent, czyli macie dziewięćdziesiąt procent szans na zablokowanie fizyki.
I do tego jeszcze macie niewidkę, która daje takie... Yy, nie widać tego, bo jak założycie amulet, założycie bieg z wiatrem, to tu pokazuje wam dziewięćdziesiąt punktów, ale dlatego, że macie niewidkę, to macie sto procent szans przez dwadzieścia sekund, sto procent szans na zablokowanie fizycznego obrażenia, czyli kompletnie nic w was nie wchodzi. Jesteście, jeśli jesteście inną profesją, to i tak dobrą opcją jest założenie tego naszyjnika, bo daje wam czterdzieści procent szansy na zablokowanie obrażenia i chcąc nie chcąc dostajecie o wiele mniej obrażeń. Czyli czterdzieści procent szansy na to, że nie zostaniecie spud-, spudłują obrażenia fizyczne. Jeśli jesteście w trapie, czy atakuje was jakiś boss, to dobrą opcją sobie założenie jest w zależności od potwora założenie tego amuletu albo tego amuletu, żeby zablokowało fizykę albo czar, który zada dany potwór. Do tego mamy tutaj jeszcze amulet z klejnot zbroi. On daje nam pancerz. On to jest słaby, słaby, słaby. Ale czterdzieści, czterdzieści punktów pancerza. Taki, taki sobie, <laughs> nie polecam. Ale wie-, wiecie, że taki amulet już jest. Na pewno jeszcze chwilę macie czasu na stworzenie sobie tych amuletów. Najlepiej właśnie sobie, na pewno cena tych przedmiotów spadnie, dlatego jeśli macie te kryształy, klejnoty, klejnot ochrony lub klejnot przeciw zaklęciom, stworzyć sobie jak najwięcej tych amuletów, bo później będą ciężej dostępne, będą dropić tylko z potworów, zapewne z bossów, więc cena tego będzie o wiele większa. A później, jeśli zostaniecie z tymi kryształami, klejnotami, to do niczego w zasadzie nie będą wam potrzebne i nie będziecie mm, mieli co z nimi zrobić. Ludzie będą kupowali sobie, żeby sobie zrobić na przykład kle-, y, klucz cyklopa wzmocnić, ale nie będzie już taki popyt na to, taki jakby było teraz. Większy będzie popyt właśnie na te amulety, które ludzie sobie zrobią i później będą mogli sobie sprzedawać na markecie. Do tego mamy klejnot duszy, sto tysięcy złota. Klejnot duszy, który to jest klejnot duszy? To jest ten. Nie wiedziałem, czy coś się z nim robi, ale widocznie można sobie zrobić amulet, dzięki któremu macie odporność na magię zwiększoną. Zróbmy sobie, mamy klejnot duszy czterdzieści. To on, to jest ten, który wam pokazywałem na początku, który sobie tutaj założyłem. Założę sobie go jeszcze raz i widzimy, że jest obrażenia od zaklęć błyskawicznych są zmniejszone. Czyli o jakieś tam dziesięć procent brązowy zmniejsza obrażenia magiczne, które by was zaatakowały. Jeśli macie ten amulet, to macie O czterdzieści procent mniej czarów biją po prostu przez minutkę wam potwory. Więc jeśli macie jakąś kryzysową sytuację, dobrze jest założyć sobie któryś z tych amuletów. Amulet ochrony, amulet przeciw zaklęciom, albo właśnie ten amulet złotej duszy, bo dostaje, będziecie dostawać o wiele mniej obrażeń. Ja to jestem jakoś taki troszeczkę nieprzystosowany do tego, to mi ciężko to zakładać, bo akurat jak jest kryzysowa sytuacja, to troszeczkę się gubię z tym, ale jest taka opcja, że jeśli czasem się uda i sobie założę. I właśnie to czasem uratuje życie. To tak, wszystkie amulety zostały stworzone. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Już wiecie, nad czym to polega, możecie sobie je stworzyć. I zobaczmy sobie teraz ceny na markecie. Ceny są na pewno duże. Bo jeszcze, bo akurat teraz, gdy już ogłosili tę aktualizację, to na pewno dużo osób sobie właśnie skupi te rzeczy i będzie chciało później sobie sprzedawać te amulety z jakimś tam zyskiem. Bo na pewno będą droższe, bo nie będzie można ich sobie tak po prostu stworzyć. Teraz po prostu już idziecie sobie do kopalni, zbieracie sobie klejnoty i tworzycie sobie amuleta. Później będziecie musieli bić jakieś potwory, czy, czy bić bossy i to będzie o wiele cięższą rzeczą do, do zebrania. Wrzucę sobie na market, żebym widział, które przedmioty mam i zaraz wam pokażę dokładnie, jakie są tego ceny. Klejnotów. Klejnot duszy jest potrzebny do questa, do fabuły, to jest, on będzie cenę trzymał, bo akurat ktoś będzie robił fabułę, nie będzie wiedział skąd, skąd wziąć sobie ten klejnot, to będzie sobie chciał go kupić od razu, albo będzie po prostu potrzebował dziesięć sztuk do zrobienia sobie questa. Klejnot many, taniutki, bo nikt tych amuletów nie robi, po prostu ma mistyczne buty, ma wróżkę, po co mu? Jak może swój amulet trzymać założony, on jest tylko na dziesięć minut, później po dziesięciu minutach się kasuje, kończy mu się czas. Założę sobie jeden, jed, jedną sztukę. Nie ten chciałem wrzucić sobie mm, do mojego magazynku. Chciałem do magazynku wrzucić sobie brązowy. Założę go, stracę czas. Zobaczycie sobie za chwilkę, co się z nim dzieje, jeśli czas się skończy. I tak, klejnoty. Klejnot duszy to wiadomo, że cena będzie trzymała się. Klejnot many nic nie jest warty. Tak samo, bo, bo nikt tych amuletów nie robi, tylko do questów jakichś potrzebnych. Właśnie do tego klucza. Klejnot ochrony, on jest bardzo dobry, bo możecie sobie właśnie, jak jesteście łowcą, stworzyć sto procent odporności na fizykę, dzięki czemu potwory, jeśli bijecie jakieś bossy, to Bo <laughs> jakiegoś bossa możecie bić i jesteście łowcą i potwory wam kompletnie nic nie bije. To jesteście czasem nawet bardziej tankowaci niż wojownicy. Tylko wiadomo, przez to dwadzieścia sekund, co dwadzieścia sekund trzeba go zakładać, kolejny, kolejny, kolejny. A jak będzie ciężej do zdobycia, to ktoś, jeśli będzie potrzebował zbić jakiegoś mocnego bossa, to będzie musiał załóżmy dziesięć tych amuletów mieć, więc będzie jeszcze droższy. sto pięćdziesiąt ka, do tego trzeba doliczyć sto ka na stworzenie tego amuletu, czyli dwieście pięćdziesiąt ka koło, koło trzech, czterech kakeli u nas na serwerze za jeden amulet, samemu stworzenie. Klejnot przeciw zaklęciom też, tu jest taniutka cena, ktoś wystawił taniej, ale zazwyczaj koło osiemdziesięciu ka on kosztuje. Może sobie je wykupię, te tańsze sztuki, i sobie stworzę te amulety, żeby czekały na mnie po aktualizacji, żebym sobie wystawił je drożej. Zobaczymy. Ten klejnot tutaj nie dropie, ten też. Klejnot zbroi też nikt nie używa tego, bo czterdzieści tam procent mniej z fizyki to jest mało, czy tam czterdzieści procent więcej pancerza, to, to dużej różnicy to nie robi, tam jest na minutkę tylko. Klejnot zdrowia tak samo nie jest popularny. Najpopularniejszy właśnie to jest ten klejnot duszy, klejnot ochrony, klejnot przeciw zaklęciom i czwarty. Nie, te trzy. Te trzy są najpopularniejsze, bo z klejnotu duszy też możecie stworzyć sobie amulet ten, ten i ten. Trzy takie najpopularniejsze, które mm, na pewno cena im spadnie, ale, ale teraz są w cenie jeszcze. I te amulety, które stworzycie sobie z nich, będą nadal w cenie po aktualizacji. To z tych klejnotów tworzymy sobie naszyjniki. Jak to się nazywa? Nie, nie nazywa się amulety. Amulety. Nie tworzymy naszyjników, tylko tworzymy amulety. I zobaczmy sobie. Klej, amulet duszy nie ma w ogóle na markecie. Oferty kupna też nie ma. On jest dobry. czterdzieści procent mniej odporności z umiejętności magicznych to jest duża, duża rzecz. Klejnot zbroi wiadomo, że nic nie jest wart. Ktoś wystawił za sto ka, bo samo stworzenie tego dużo kosztuje, ale nikt tego nie będzie używał, więc nikt tego nie kupi. Amulet many też nikt nie wystawił, na sprzedaż też nikt nie ma. Nie, nie jest popularny, ale ten właśnie za dziesięć kakeli jest wystawiony, bo wszyscy wykupili je, robią sobie bossy, to wykup-, potrzebują dużą ilość tych amuletów, więc jeśli były po trzy, cztery, pięć kakeli, to ludzie sobie wykupili te wszystkie sztuki. Została ty-, tylko najdroższa sztuka, którą nikt nie chciał kupić. Klejnot przeciw zaklęciom, ten tak samo jest drogi. Tak mi się wydaje, że koło czterech pięciu kakeli za sztukę może kosztować.
No i tak, wydaje mi się, według mnie w ogóle, że teraz jeśli ludzie wykupili go po trzy cztery kakele, to później będzie właśnie około dziesięciu kakeli mógł kosztować. Zale nie wiadomo, może dropić bardzo często, ale wydaje mi się, że nie będzie dropić bardzo często i cena tego będzie bliżej dziesięciu kakeli niż trzech czterech, tak jak jest teraz. To w zasadzie tyle byłoby. Poczekamy na aktualizację. Widzimy, amulet nam się skończył, wygasł. Co z nim możemy zrobić? Z nim nic nie możemy zrobić. Idziemy sobie do N P C K, sprzedajemy go sobie za sto złotych, bo do niczego już nam nie jest on potrzebny. I w zasadzie tyle. Możecie, tak jak powiedziałem, możecie zarobić, możecie. Ja mam dużo tych amuletów, akurat potrzebowałem na questa. Zapewne mi zejdzie, jeśli pójdę z, z drużyną pomóc takiego dzisiaj mocnego questa, to będę potrzebował tych amuletów i zawsze one będą potrzebne. Później będą od poziomu sześćsetnego dopiero, ale właśnie te, te questy będą właśnie robione przez graczy zazwyczaj ponad sześćsetnego poziomu, g-, gdzie one są akurat potrzebne, więc w zasadzie nie zrobi to różnicy. Bonusy będą dawać te same, ale o tym dowiecie się po aktualizacji, albo wam zrobię następny odcinek kiedyś, żebyście wiedzieli dokładnie, na czym będzie polegała na następna aktualizacja, która będzie już niebawem. A teraz trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Mam nadzieję, że pomogłem. Yo, yo.